Halloweenowa legenda potrafi być wymagająca, bo na początku masz tylko dziewięć minut, a żeby wydłużyć czas, musisz rozwalać outposty i bazy piglinów. Jednak wszystko jest trudne, nim stanie się łatwe, a po tym odcinku właśnie takie się dla was stanie. Ogólnie trzeba dobrze obrać drogę i szybko rozwalać outposty tak, żeby dostępny nam czas ciągle tylko rósł, a nie spadał. Nie trzeba rozwalać wszystkich outpostów, bo naszym celem są tylko portale, ale warto niszczyć te, które są po drodze do portali, żeby nie tylko zyskać dodatkowy czas, ale i większy limit creeperów. Więc jak rozwalacie wystarczająco szybko? Musisz mieć spawner jak najbliżej pola walki, tam gdzie wysyłasz te creepery. Także stawiajcie spawner gdzie popadnie, kosztują tylko tyle co trzy creepery, czyli prawie nic. Każda struktura leczy netherrack, im większa, tym więcej netherracku leczy, także możecie bez problemu postawić ich tak po pięć w każdym outpoście. Jeżeli chcecie gdzieś postawić, ale uleczyło wam się za mało, to możecie zawsze użyć aleja, żeby wam oczyścił więcej netherracku. Postawcie go najbliżej miejsca, które chcecie uleczyć, bo właśnie tam on zaczyna leczenie i kiedy uleczy wystarczająco, wtedy możecie go usunąć tak jak strukturę, bez czekania, aż skończy całą swoją robotę. Do mniejszych struktur potrzebujecie tylko trzech creeperów, do większych zazwyczaj od pięciu do dziesięciu. No i jak macie widok sztandaru, to macie opcję ataku z szarżą oraz skupienia się na celu. Używajcie skupienia, wtedy creepery pójdą prosto na strukturę, którą mają wysadzić i oleją wszystko inne. Jeśli chodzi o outposty, to chyba wszystko. Powiem wam, że jak już przekroczycie limit sześćdziesięciu creeperów, to tak właściwie dalszy rozwój niewiele wam zmienia, bo i tak prowadzić ze sobą możecie maksymalnie sześćdziesiąt, więc jeżeli zespawnujecie ich więcej, to wiele wam to nie zmieni. Mamy trzy małe i trzy średnie portale. Małe są bardzo łatwe i tak właściwie można je rozwalić z dziesięcioma czy piętnastoma creeperami, czyli praktycznie kilka minut po rozpoczęciu rozgrywki. Ze średnimi już jest gorzej, bo one sobie regenerują życie, więc musicie walnąć raz, a porządnie i na nie lepiej już mieć tak z pięćdziesiąt creeperów. I ważna sprawa, nie rozwalajcie całych baz, nie ma po co. Po prostu lecicie od razu na portal i tyle. Mały problem może być, gdy wygeneruje wam się portal ze sprężynkami, wtedy musicie je rozwalić. Mi właśnie za pierwszym razem wygenerował się dobry świat bez sprężynek, a za drugim badziewny świat i to jeszcze ze sprężynkami. Ta pierwsza rozgrywka była na odcinku, a drugą możecie w całości obczaić pod linkiem w opisie. Także jeżeli wam się nie uda, to się nie martwcie, mogliście po prostu mieć pecha i warto spróbować jeszcze raz. Przy chodzie bastionu polecam rozwalać mury, bo warto zaznaczyć, creepery są w stanie je wysadzać. Tak z dwadzieścia na luzie powinno wystarczyć. Przy chodzie zarodników zróbcie sobie kilka creeperów i idźcie na górę, pomijając większość struktur, ale gdzieś tam wyżej jakoś rozwalcie i zróbcie sobie tam spawner. Wtedy zespawnujcie resztę i lećcie na portal. Jak atakujesz portal, to upewnij się, że wszystkie creepery są obok ciebie. Jeśli nie, to przebiegnij kawałek obok portalu. Jest to szczególnie istotne właśnie przy tej hordzie, bo niektóre creepery mogą być gdzieś jeszcze na mostach i jeżeli wydasz im rozkaz zbyt wcześnie, to się okaże, że no one się trochę pogubiły i zaatakuje tylko dwadzieścia zamiast sześćdziesięciu, Mi tak właśnie się na odcinku stało i no musiałem jeszcze raz zaatakować po prostu. Przy ataku na portal z dużą ilością creeperów niektóre mogą się pogubić i stać w miejscu obok portalu, także jeżeli tak się stanie, to po prostu musicie im wydać rozkaz jeszcze raz. Także to jest chyba wszystko, co miałem wam do przekazania, zarówno na odcinku, jak i na tym pełnym filmie, który macie w opisie, link. Zostało mi około trzydziestu minut zapasu, także to jest sporo. Musicie się po prostu wyuczyć taktyki, jak tutaj przespeedrunować, jak bardzo szybciutko rozwalać te outposty i portale i jak obrać drogę, tak żeby no jak najmniej chodzić po prostu między tymi outpostami i portalami. Także tak, w tym odcinku tyle, żeby to było, do zobaczenia, siema!